Chędożone wiewiórki napadły na bank.
Co się dzieje?
Silne komando zajęło bank. Nie wiemy, jak się dostali do środka. Mają zakładników i są dobrze uzbrojeni. Zakonnicy pod wodzą Zygfryda rozpoczęli szturm.
Znowu zgrywa bohatera.
Geralt, oni potrzebują wsparcia.
<clears throat> Dobra, idziemy. Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Właśnie przebiegałem obok banku i odpaliła mi się scenka.
Dobra, pójdę ich stamtąd wyciągnąć.
Powodzenia.
Przyda się.
Okej. Nowe zadanie. Złoto dla zuchwałych. Wchodzimy, robimy rozróbę i wychodzimy. Zabieramy złoto przy okazji. Zygfryda możemy też.
Uwaga na łuczników. Wiedźmin? Co tu robisz?
Przyszedłem was stąd wyciągnąć.
A coś ty nasza matka? Jakim...
Nie ma czasu na wyjaśnienia. Przysłał mnie Velerad.
W takim razie jesteśmy po tej samej stronie.
Masz jakiś plan?
Tędy nie przejdziemy. Jest jeszcze jedno wejście. Musimy się wycofać.
Do dzieła.
Wycofujemy się!
Okej.
Jesteś śmieszny.
A faktycznie tędy nie przejdziemy. Yo! No właśnie. A tam była barykada i niestety Geralt nie umie skakać w tej <laughs> części gry.
Wejdziemy do ratusza przez tylne drzwi. Jesteś gotów?
Jasne.
Tak, ruszajmy.
No, to po czymś takim będzie... Co to było? Po czymś takim będzie pogrom wiewiórek. W zimie coś czuję, się wściekną. <clears throat> To są tylne drzwi? God damn it. Cholernie okazałe tylne drzwi. Haha, i widzę, że tam jest pusto. I nie ma nic. Ściany. No i zajmijmy się nimi. Rozumiem, że oni nie przeszkadzają nam.
No to jesteśmy. Do ataku!
To prawda, że chcesz negocjować, Dh'oine?
W imię płonącej róży!
Mieliśmy negocjować.
Negocjować? Z terrorystami? Nigdy.
Blede Dh'oine.
Masz rację, do ataku, jesteśmy po stronie zakonu.
Masz rację. Do ataku!
W imię płonącej róży!
A jak?
Zabiję cię, włochata małpo!
Skubany, szybki jest. Nie wiem, nie lubię elfów w świecie Wiedźmina, czy ogólnie nie ludzi. Po prostu nie pasują mi. Więc będę grał tą część całą po stronie właśnie zakonu. Tutaj wszystko ok.
Są.
Zygfryd już się udał dalej.
Wiedźmin, co ty tu robisz?
No, trudno, powiedziałem się rzekło. <clears throat> Chyba że... Czy to nie jest przypadkiem ten krasnolud, który był kowalem i mówi, że nie wspiera jawnie ani skrycie wiewiórek?
Broń się.
Morwód, stać!
Nienawidzę was, Dłan!
No, teraz to masz dobry powód. Dobra, kolejnego łucznika potniemy. Pięknie. Nie, może kiedyś przejdę tą grę drugi raz po stronie wiewiórek. Okej, chyba strzelili wszyscy. Bankier, bankier nie żyje. No ale zobaczcie, zabili ludzi. Po co zabijali ludzi? Takimi nie gadam. <clears throat>
Wiedźminie, nie ma możliwości współistnienia, koegzystencji. Przez setki lat nie zdołaliśmy się dogadać. Jest coraz gorzej. Ilość przelanej krwi jest zbyt duża, by dało się zapomnieć, wybaczyć. Tu chodzi o przetrwanie. Musisz zrozumieć, są tylko dwa wyjścia. My albo oni.
Zygfrydzie.
Biegnij do skarbca. Musisz dorwać ich przywódcę.
Ale...
Szybko, nim będzie za późno.
No okej, niech będzie. O, schody na dół, sobie zrobimy tutaj save'a. Jestem ciekaw, kto był przywódcą. Pewnie ten elf z bagna. No właśnie.
Zabijałeś. Zabijałeś naszych. Co ci to daje?
A co ci dało zabijanie ludzi?
Iwin, ochłoń. Masz jeszcze wybór.
Nie, Dłan. Podnosząc na nas miecz, dokonałeś go za mnie. Brać go!
Okej.
Może uda się przebić.
Podjąłeś właściwą decyzję. Zakon Płonącej Róży będzie ci wdzięczny.
Zygfryd? Co tutaj robisz? Nie powinieneś.
Wieczny ogień dodał mi sił. Goni Jewina, ucieka do kanałów.
Okej, tylko najpierw się nimi trzeba zająć. Ile krasnoludów? Dobra, posiekamy najpierw krasnoludy. Te czołgi do diabła. Okej. Już wygląda to lepiej. Podpaleni zostali.
Dobra, następny. Nie, tego, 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 ten ma mniej życia. Pięknie. I kolejne podpalenie. Idealnie. Nie wiem, czy Zygfryd to przeżył, mam nadzieję, że tak. A styl grupowy. I kończymy akcję. Coś tak czułem, że ten Irwin będzie raczej taki sobie ranny Zygfryd. Nic ci nie jest? Dobra, nic mu chyba nie jest. I zamknięte drzwi. <clears throat> To było gdzie? Ciało rycerza. Młot bojowi zakonu, o proszę. Całkiem ciekawie to wygląda. Ja tu będę chciał bank...
Zawsze byłem tolerancyjny.
<laughs> Okej, sztylet. Tego nie będziemy brali. Znowu nic. Pozbieramy sobie troszkę rzeczy. Jakieś w ogóle kręgi.
Wieczny ogniu chroń.
Oj tak. Taki mieczyk jest całkiem fajnie wyglądający nawet. <clears throat> I jest niezły, wiecie. Ma tak, gdyby nie minus 30% obrażeń, to by był naprawdę fajny. Wygląda nieźle też poza tym. Szczątki kolejne, nic tu nie ma. I teraz pytanko, w którą stronę się tutaj powinienem udać. Krasnoludzki topór, są jeszcze jakieś szczątki. Dobra, to troszkę tylko monet jest. Będziemy gonić tego Irwina.
Jestem ranny. Musisz dogonić Irwina w kanałach.
Tylko pytanie, gdzie on teraz jest. Bo stąd chyba nie ma przejścia do kanałów, nigdzie nie widzę. Musimy go dogonać w kanałach, czyli co? Biec od tamtej strony. Zobaczmy mapę. No i zgubiłem to zadanie. God damn it. Dobra, myślę, że pójdziemy sobie tam do kanałów jednak. I on powinien być tam, gdzie kaplica? Coś takiego, coś tak by mi to świtało. Zjemy sobie tylko mięsko, żeby sobie troszkę zdrowia podnieść. No stąd już nie ma co wyjścia. Drzwi.
<clears throat> No i teraz pytanie, czy mamy się udać tam do kanałów, jak ja myślę? Zejście do kanałów było magazyn przy banku. Tu to kanał miejski, dobra, więc biegniemy tędy, biegniemy przy murze. I następnie tu na mur da się wejść? A, nie, nie da się. Szkoda. Szkoda, że się nie da wejść. Pobiegniemy tam za nim oczywiście.
Groźnie wyglądasz.
I teraz tak myślę, że chyba jednak wypiję jedną jaskółkę, wiecie, żeby się zregenerować. Na wszelki wypadek on może być ciężkim przeciwnikiem.
Na twoim miejscu nie paradowałabym.
Żeby go dopaść. Ten młot wygląda zabawnie.
Groźnie wyglądasz. I na dodatek nosisz.
A, więc to ty wykonałeś tamto.
I wydaje mi się, że on będzie przy tej kaplicy, gdzie zburzono ścianę.
Białowłosy. Przyznaję, że jesteś niczego sobie.
W tym ich świętym miejscu niby. Oni na pewno chcieli też zdobyć pieniądze na realizację swoich celów. Nie, nie podoba mi się takie rzeczy. Dobra, idziemy tędy. Szybko się pozbędziemy też utopców. Pielców i kilku innych. Do widzenia. Nie ma na was czasu. Gonię groźnego zbiega. Tak jest. Scoia'tael kolejni.
Proszę, nie!
Jak to proszę nie? Już po was. Nice. Jeden dead. Teraz tego. Oni są smukli, to na nich będzie działać dobrze raczej atak szybki. Pięknie. Kolejni wykoszeni. Gdzie jesteś?
Proszę, nie!
Śmieli zaatakować miasto? To niech mają. Złoto dla Zucha. Muszę powiedzieć Waleredowi o ucieczce Jerwena. I zobaczcie, ta pipka uciekła sobie. Nie chciała stawić nam czoła. Jeszcze sprawdzimy do końca. Czy jednak uciekł? Czy... Tak, uciekł. No jak widzicie. Dobra. Czyli idziemy...
Złoto dla zuchwałych. Dobra, to wskaż na mapie. To był ten ostatni quest, nie zauważyłem go. Pozbieramy sobie jeszcze fanty z trupów. I tylko litości, nie piszcie mi, że jak wy na przykład lubicie stronę elfów, to będziecie mi przysłowie obrażać tylko dlatego, że lubicie stronę elfów. Tylko uszanujcie to, że każdy przechodzi tą grę tak jak chce i tak jak ma na to ochotę. Więc równie dobrze następnym razem będę grał, oczywiście bez nagrywania, to wybiorę sobie na pewno tą drugą ścieżkę. Teraz jednak cały czas od początku trzymam się przy zakonie, więc wolę trzymać już się do końca przy zakonie. Okej, tam jest krata, tutaj jest jeszcze było kilkunastu ich. Zbieramy srebrny sygnet, a później wszystko można fajnym zyskiem sprzedać. Śmieszne jest troszkę to rozkładanie się ciał tak szybko. Okej. I mamy utopca. Biegniemy sobie teraz do tego... Jak ten koleś się nazywał? No, do tego, którego mamy powiadomić, że elf uciekł. Te utopce też możemy pozbierać lub topielce. Zawsze mi się mylą. Nie widzę za bardzo, nie rozróżniam za bardzo tych dwóch stworków. Jedna jest chyba po prostu silniejszą wersją drugiego, ale mniejsza z tym. Teraz chyba po tym evencie będzie ten czas, że nasz zleceniodawca będzie mógł nam dać nagrodę za wszystkie kolejne zlecenia. Poza tym mieszkańcy będą wdzięczni, że uporaliśmy się z plugawymi ludźmi, którzy piach do trybów sypią i kamienie w buty kładą. <laughs> Okej. O tak, tu jesteś.
Wiedźmin, co tam się działo w środku? Słyszałem odgłosy walki.
Już po kłopocie, wszyscy martwi. No, prawie.
Prawie?
Niestety ich przywódca uciekł.
Znajdziemy go. Wiedźminie, uważam, że należy ci się order.
No ja super. Przy okazji mogę cię zapytać od razu o...
Możemy wreszcie iść do domu.
Och, nie mogę. Czy w takim razie stąd mogę zobaczyć, coś zbierzemy? Skoro quest został wykonany, to niedługo będziemy mieć też level up. Bankier. O, może z bankierem pogadamy. Co tu można robić? No nic, ale bank już wrócił do działania. No dobra.
Czego tu szukasz?
Dzięki temu myślę, że sobie odpoczniemy gdzieś. Chyba że pójdziemy się teraz zająć pokłębcem. Ponitce do kłębka. Nie będzie bolało. Ciekawe, czy ja mu dałem czaszkę Bargesta.
Chyba dawałem. Dobra, zlecenie na Fledery. Idziemy znaleźć tego kolesia i myślę, że teraz już będzie można się do niego zgłosić. Ewentualnie prześpimy się 24 godziny u Triss i wtedy wykonamy to zlecenie. No on już powinien dotrzeć na swoje miejsce. Nie no, w sumie, ale nie wiem, jaki był sens za bardzo atakowania
Nie rozpier...
banku w środku dnia. No to nie było chyba zbyt mądre autentycznie. Weźmiemy sobie teraz nagrody za wszystkie te papierki, co wykonaliśmy wcześniej. Dzięki temu na pewno skoczy nam level. Może dwa. Nie, dwa raczej nie. I myślę, że po tym zajmiemy się tą, albo tą wampirzycą, bo ją to jeszcze możemy poszukać. Natomiast gorzej będzie z tym drugim questem na wilkołaka, bo tam na razie wydaje mi się, że jeszcze jest chyba za wcześnie, żeby to wykonać. Albo odwiedzimy Carmen i sprawdzimy, czy były jeszcze jakieś zmiany. No i on powinien być teraz tutaj. Z tego, co wyczytałem w waszych komentarzach. Nie ma go. Na dole. Dobra, jest. Wreszcie się pojawił.
Witaj, Wiedźminie. Przede wszystkim dziękuję za pomoc w banku.
Chciałeś ze mną pomówić.
Otóż niektóre z ostatnich decyzji Foltesta są dziwne. Znam go od bardzo dawna.
Ktoś fałszuje królewskie edykty?
Obawiam się, że to niestety prawda. Jednak pieczęć wygląda na autentyczną.
Kto mógł ją wykraść Foltestowi?
Ktoś naprawdę blisko króla.
Mam nadzieję, że znajdziesz zdrajcę. Dam znać, jak się czegoś dowiem.
Bywaj, Wiedźminie.
Bywaj, Velerat.
Czyli to jest kolejny quest chyba.
Zarekwirowali dużą salę. Jak my się tu pomieścimy?
Przychodzę w sprawie ogłoszenia. Nie interesuje mnie, że zarekwirowali dużą salę.
Przychodzę w sprawie ogłoszenia.
Którego?
Wszystkich.
O kościach Graveira.
Zapłacę za 5 sztuk.
No.
Akurat tyle mam.
Oto twoja zapłata.
Pięknie. Kolejny quest. O, level up.
Zakon Płonącej Róży jest ostatnio pierwszą władzą w Wyzimie.
Przychodzę w sprawie ogłoszenia.
Którego?
Fledery.
O kłach Fledera.
Płacę za 3 kły.
Dobrze się składa. Proszę, oto one.
Weź to złoto w nagrodę.
<laughs> Czyli zabij jednego, półtora fledera.
Przychodzę.
Które?
O krwi.
Przynieś mi 12 flakoników z krwią na dowód, że faktycznie zabiłeś tę gulę.
Proszę, oto one.
Oto twoja nagroda, Wiedźminie.
Cudownie. No i zbliżamy się do następnego poziomu ludziska.
Przychodzę.
Które?
O pazurach Kikimory.
Zapłacę ci za 10 pazurów.
To również mamy.
10 pazurów, proszę bardzo.
To lubię. Proszę, oto twoje złoto.
I świetnie, prawie nabiliśmy drugi level. Więc naprawdę się to opłacało. Dodatkowo mamy masę teraz kasy i zlecenie na kuroliszki. A, tu. Mamy już wystarczająco. Mogę zgłosić się do skryby po zapłatę. Wskaż na mapie. Ten koleś jest w ratuszu. Okej, czyli lecimy teraz do ratusza, ludziska. Tam oddamy ostatnie z tych zleceń. Zmniejszymy sobie tym samym zaśmiecony już troszkę dziennik. Przy okazji byliśmy ostatnio w ratuszu i skryba chyba przeżył.
W tym bordelu brakowało jeszcze tylko Wiedźmina.
Świetny plan.
Mam nadzieję, że ostatni akt rozszerzy jakoś częściowo chociaż zakres map świata, bo jak na razie to za dużo lokacji i to tak już troszkę jest backtracking. Faktycznie mogli dodać więcej, większy rejon, po którym się poruszamy. Szlachcic, szlachcic. To może jest? Nie, na górze.
Kto za tym stoi?
Jesteśmy w ratuszu. Urzędniczka. To moja praca. Drzwi są zamknięte, czyli nie tutaj. Chyba był na dole, nie zauważyłem go. Skryba.
Tak?
Ja w sprawie ogłoszenia.
A, tak. Pióra kuroliska. 5 sztuk. Masz je?
Tak.
Oczywiście.
Dziękuję. Proszę, tutaj pieczątka. Odbiór zapłaty. Następny!
No i pięknie. Dostaliśmy kolejne złoto i exp. Zajebiście. Czyli mamy już dużo. 4231 orenów. I przejrzyjmy teraz nasze zadanka, bo muszę się zastanowić właśnie, na czym teraz się skupimy tak naprawdę. Czy Gra w kości nie, kościany poker to nie będzie bolało. Chyba mu wykonałem już większość rzeczy. Niebieskooka. Obiecałem, że znajdę niebieskooką dziewczynę, która pokąsał wampir. Powinienem rozejrzeć się po mieście. Piękna bestia. Wiecie co? Rozejrzeć się po mieście. Nie chcę was zabierać na takie puste spacery, przy których nawet gadać nie będę miał o czym. Więc to sobie poszukam samemu. Po nitce do kłębka. Muszę udać się do slumsów i wyciągnąć od Angusa informacje o jego dostawcach. Tam się teraz udamy. Czyli idziemy do Wyzimy Klasztornej, gdzie są slumsy. I będziemy mogli wystarczająco zbliżyć się tym samym do salamandry. Oh yeah. Dobra. Chodźmy tędy. To chyba było przejście w tamtym kierunku.
Znaj swoje miejsce.
Przy okazji może tak szukam jeszcze jakiegoś takiego, wiecie, nietypowego opisu. Na przykład dziwna kobieta, albo coś, co by świadczyło o postaci, którą aktualnie szukam.
Odkąd zaczęli tu wpuszczać ludzi?
Szlachcic, brama, brama, miasteczka, to tu nic nie ma.
Na twoim miejscu nie
Dobra, brama do Wyzimy Klasztornej. Jeżeli wykonamy ten quest, to najprawdopodobniej będziemy już mieli kolejny level. To będą dwa levele za oddanie wszystkich questów. Sądzę, że dostaniemy może jakiś złoty talent. To by się przydało. Coś się dzieje? Nie, myślałem, że coś się dzieje. Vincent Meis. Czy Vincent masz mi coś do powiedzenia?
Bywaj.
Nic nie masz mi do powiedzenia, szkoda. W takim razie idziemy poszukać tego pajaca. Jeżeli nie będzie go teraz, to najprawdopodobniej się prześpimy przy ognisku, a dopiero później poszukamy go nocą.
Fatalna pogoda.
Na przykład w Misiu Kudłaczu. To jest miejsce, w którym on może się znajdować. Wiecie co? Zajrzyjmy jeszcze do Zygfryda, może nam powie coś nowego. Albo płatnerz zakonu.
O co?
Można coś u ciebie?
Przyjaciele Zygfryda.
To ja mogę przekuć broń. To nie, na razie mnie nie interesuje. Ty masz coś może nowego?
Mogę
Proszę.
I ty masz tylko tą kurtkę, którą ja aktualnie posiadam, plus nic nowego, czyli mogę ci sprzedać to. I mogę ci sprzedać to. Dużo warte są te miecze. Fajne. Dobra, mamy 4,5 tysiąca. Pójdziemy pogadać z Zygfrydem.
Geralt.
Witaj.
Noga? A, w porządku. To było tylko draśnięcie.
Wszystko skończyło się szczęśliwie?
I to jak? Otrzymam odznaczenie za obronę majątku mieszkańców.
Rozumiem.
Niestety, ty nie możesz go otrzymać. Wyróżniają tylko zakonników. Chyba że...
Nie, Zygfryd. Nie namówisz mnie, dopóki nie odwołacie celibatu.
<laughs> No tak. W każdym razie nie uwierzysz. Odznaczenie wręczy mi sam wielki mistrz na prywatnej audiencji. Tak, Geralt?
Nieźle. Jak tam twoje odznaczenie?
Jak tam twoje odznaczenie?
Niestety jeszcze nie wyznaczono terminu. Już nie mogę się doczekać. Po ceremonii będę rozmawiał z samym wielkim mistrzem. Powinieneś go poznać, Geralt. To prawdziwy wizjoner.
Wizjoner.
Zgadza się. Czasem, kiedy spojrzysz na człowieka, wiesz, że jest przeznaczony do wielkich czynów i że odciśnie swe piętno na losach świata. Takim właśnie człowiekiem jest Jakub de Aldersberg, wielki mistrz zakonu płonącej róży.
Pożyjemy, zobaczymy.
Tak, Geralt?
Jeszcze się obrazi, Zygfryd, nie mów tak.
Do zobaczenia.
Żwawiej, chłopaki.
Dobra. Nie wiem, lubię tę postać, dlatego wolę ją pomagać.
Co więcej serca.
I tutaj jeszcze pogadamy. Znaczy poszukamy teraz tego dostawcy narkotyków, dealera, tak zwanego. Dziwka. Wiecie co? Moglibyśmy też pogadać.
Muszę znaleźć sposób na tych półgłówków.
Jezu, czy naprawdę oni nie mogą? Carmen, może ty teraz mi coś powiesz? Więcej na twój temat.
Tak?
Wiesz może o niebieskookiej dziewczynie pogryzionej przez wampira?
Wiesz może coś o niebieskookiej dziewczynie pogryzionej przez wampiry?
O wampirach nic nie wiem, Geralt. Ale wiem za to, że prześliczna niebieskooka dziwka pojawiła się w bordelu w Wyzimie Handlowej.
Konkurencja?
I to jaka? Pusto się u nas zrobiło. Ludzie wolą pójść raz do niej niż 10 razy do moich dziewczynek.
Czyli to pierwsza liga?
Tak, dam ci adres. Coś czuję, że jak się nią zainteresowałeś, to długo w tym bordeliku nie zabawi.
Może być jakaś bruksja. Jak masz naprawdę na imię?
Jak masz naprawdę na imię? Bo domyślam się, że Carmen to pseudonim zawodowy.
Dobrze się domyślasz. Naprawdę nazywam się Hela. Zbyt pospolicie jak na tę profesję.
No okej.
Bywaj.
Tutaj w takim razie, ludziska, podziękuję wam za uwagę. W następnym odcinku poszukamy sobie... A, jeszcze tylko rozdamy talenty. Poszukamy sobie też tego dealera i odwiedzimy burdelik. Mamy tak, dwa srebrne, świetnie, więc idziemy sobie teraz do Igni i zrobimy tak, atak dystans. Aby rzucić wzmocnioną wersję, wcześniej przytrzymaj przycisk. Zwiększa szansę na podpalenie. Szansa na strach. Obrażenia od natężenia kąt 302 koszt energii. Szansa na ból, wymagany talent srebrny i koszt rzucenia minus 20. Weźmiemy sobie to, to. Na pewno. I będziemy sobie szli coraz dalej. Później dopiero w to zainwestujemy. No i mamy brązowe. Brązowe chciałem teraz zainwestować, bo tak, tutaj mamy wszystko wykupione praktycznie. To daje, działa tylko wtedy, gdy przeciwnik jest oślepiony, to nas nie interesuje kompletnie. To również nie. Silny jest cały chyba wykupiony poza szałem bojowym, gdy 15% żywotności. Oj, to jest strasznie mało. Boję się w coś takiego inwestować, więc tak, obrażenia tutaj damy. I zróbmy obrażenia tutaj. Świetnie.
No i oczywiście medytuj do zmroku. Powiedzmy, że nocą, bo dealerzy zazwyczaj łażą nocą, nie za dnia. I podziękuję wam za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Zagrajmy w Wiedźmina. Hejka!